Witajcie w mojej bajce. Dzisiaj wybieramy się w podróż. Podróż bardzo daleko.
Kontrola prędkości dziewięćset metrów.
Kontrola prędkości.
Szczebrzeszyn Zamojska.
To się wytnie.
Witajcie w mojej bajce. Dzisiaj wybieramy się w podróż. Podróż bardzo daleko. Będzie to podróż za traktorem. W tej podróży będzie... No, pomóż mi.
Co będzie, to sobie przemyśl, co miałeś.
Zielony Deutz, tak?
Jeden już był. Deutz. Deutz, Marlenka.
Deutz, Deutz, Deutz.
Deutz. Deutz.
Ja zaczęłam początek. Kontynuuj opowieść. Nie podoba ci się moja bajka?
Podoba mi się twoja bajka bardzo, tylko ja chcę, żeby było szczęśliwe zakończenie. Że pojedziemy sobie trzysta kilometrów i żebyśmy znaleźli traktor. Takie chciałbym, żeby było zakończenie, żebym jutro już pojechał odebrać. Bo co możemy powiedzieć? Szukamy traktora już prawie od około miesiąca. Nasz traktor udało się szybko sprzedać.
Bardzo szybko. Nawet ogłoszenia jedno nie zdążyło wyjść.
Także szukamy coś większego. Około sto dwudziestu do stu trzydziestu koni. Jedziemy dzisiaj oglądać sto trzydzieści koni Deutscha, Agroton, Deutza, Agrotrona.
Będzie on z turem czy bez?
Bez tura.
Bez tura, tak. Okej.
Z tuzem.
Z tuzem.
Przed chwilą oglądaliśmy starszą wersję.
Deutz-Fahra też. sto trzydziestopięciokonną.
Tak, pracował na pięćdziesięciu hektarach, tam już taki trochę starszy byłoby tam parę rzeczy do naprawy, do malowania, że cena niższa, ale trzeba trochę włożyć.
Czyli podobnie wyjdzie za coś lepszego, co idziemy patrzeć, jak za tego starszego.
Mamy nadzieję, że jeszcze będzie, bo jedziemy w inne województwo. Wybraliśmy się dzisiaj, dobra pogoda. Nie wyjechaliśmy tak.
Ładniej słońce świeci, a prześwietla.
U nas wczoraj strasznie lał deszcz wieczorem,
Cały dzień padało, na, ale na...
ale wieczorem najgorzej.
Padało, ale już w nocy nie padało, bo wieczorem patrzyłam, już nie padało.
A rano nadawali mróz, ale ty mi przerywasz, nie wiesz co ja chcę powiedzieć, że lał deszcz, a na rano nadawali mróz, także mogła być gołoleć rano, o to mi chodzi.
Dobrze. Okej.
Rozumiesz?
Okay. Rozumiem.
No właśnie. Wstaliśmy rano, patrzymy sobie, okej, jest mróz, ale jest w miarę sucho, także możemy jechać. A wiadomo, rano trzeba było jałóweczki oporządzić.
Wierz mi. Jak na razie objeździliśmy tutaj wszystkich handlarzy w naszej okolicy. To nie jest tak blisko, bo tam nie będziemy mówić, gdzie jeździliśmy, ale czasami trzeba się wybrać taką dłuższą podróż, prawda? I nam to się bardzo nie podoba w ogóle. Jesteś, jestem tak naprawdę negatywnie nastawiony do handlarzy. Pewnie macie w większości takie same odczucia jak ja. Gdzie byśmy nie pojechali, o coś jak się pytam, to te, ten człowiek, który sprzedaje, no
A ja nie wiem, o co chodzi, nie? A mnie nie pytaj, ja tego nie wiem. Taka jest ich odpowiedź, nie?
tak, no jak człowiek, który handluje traktorami od dwudziestu lat, może nie wiedzieć, o co ja pytam? Ja nie mam doświadczenia, nie znam się, pytam się o coś, chociaż już wiem mniej więcej, jaka jest odpowiedź, powinna być, a ten człowiek mi mówi, że on nie wie. Mówię, że się leje na przykład ropa z traktora, a to się zrobi. Takie są przykłady. No chłopie, ile można?
Ja mogę powiedzieć o jeszcze lepszym przykładzie, o jednego też handlarza, gdzie e, pojechaliśmy. E, Michałowi nie pozwolił nawet odpalić, sam odpalał i sam wsiadł traktor, nie pozwolił ani siąść, spróbować jak się kierownicą kręci, ni nic i tylko jeździł do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i nic więcej i co w sumie?
Za tysiąc metrów na rondzie drugi zjazd.
Nie pozwolił nawet siąść, spróbować jak się jedzie traktorem. I co, on ci przywiezie lawetę, postawi na podwórku, tylko mu zapłać, tak? Za co? Jak nawet nie wiem, jak w tym traktorze się siedzi, jak się kieruje, co do czego jest. Coś zapytasz, nie? Pytałeś? Ja nie wiem, co to jest. O, ja się na tym nie znam. Też tak było.
Także dla nas to jest jedno wielkie szubractwo, naprawdę, tak trzeba uważać. Trzeba brać kogoś, kto się zna, ale już jeżeli jest cena tam bardzo niska, to już jest to podejrzane, bo ten Deutz, o którym Marlenka mówi, Deutz, to on był z turem i był w dobrej cenie, ale tam, bo chciałem powiedzieć, że ten traktor Deutz nawet nie chciał zapalić. No to to jest podstawa, żeby traktor zapalał. Jeżeli tam jest widać, są ślady przy filtrze, że był używany plug do zapalania, no to sorry. Nasz traktor, który sprzedaliśmy, miał czterdzieści lat i on z pierwszego strzała palił bez żadnych wspomagaczy, bez niczego. Wystarczył dobry akumulator na starym nawet rozruszniku i palił idealnie. Mów żono.
Teraz już nie, nie wiem, co mam powiedzieć.
No to ja powiem dalej, co ja myślę o tych różnych handlarzach.
Handlarze?
Nie obrażając, bo... Ale no może jeszcze nie byliśmy we wszystkich. Jeżeli ja zajeżdżam do kogoś i ktoś wychodzi, wita się, rozmawia, jeżeli coś o coś by nas oprowadził, dał się przyjechać, no bo to są duże pieniądze, chcemy wydać na, na traktor
To chcemy być potraktowani dobrze i znać odpowiedź na pytania, które zadajemy, a nie żeby nas lekceważyli, tak? I mówili, że nie wiedzą, o co chodzi.
i, i tylko o, o to im chodzi, aby sprzedać.
Tak.
I to nawet usłyszeliśmy na placu, a chłop kupi, jak pan nie kupi, to ktoś kupi, bo teraz jest sezon zimowy, każdy ma czas i pieniądze, jeżdżą, szukają, sprzedają się traktory. Ale to jest, albo są odpicowane, pomalowane z wierzchu dookoła, koła nowe założone, dla oka bardzo miły, a jak już się zapali, to tu piszczy, tam trzeszczy, tam się leje.
Tam się leje.
Od razu się człowiek zniechęcony, a czasami się jedzie sto kilometrów albo dalej. Dlatego dzisiaj to byliśmy u jednego rolnika i teraz jedziemy do drugiego rolnika. Szukamy traktora od rolnika. W tym tygodniu nawet z kolegą, koledze pomagałem samochód kupić i nie, by, nie był w żadnym komisie, tylko po prostu i jesteśmy no bardzo tak pozytywnie po, po tym kupnie, tak myślimy, bo można było porozmawiać, wszystko było jasne. O co się zapytaliśmy, to wiedzieliśmy, no i to nam się podobało i dlatego jedziemy trochę dalej, czy nawet pojeździmy sobie. Bo jeżeli ten człowiek pracował tym traktorem kilka lat w polu, to on już wie, zna ten traktor, może coś więcej powiedzieć. A jeżeli jest traktor tylko sprowadzony i umyty, no to tak naprawdę o nim nic się nie wie, to tak kupuje się w ciemno. No jest tutaj u nas bardzo mało w województwie tych traktorów, co my szukamy do ojca. Bardzo mało. Oczywiście no, mieliśmy zielony i chcielibyśmy dalej mieć zielone, ale jakby były jakieś inne fajne, to nie, nie byłoby to dla nas różnicy raczej. Mogłaby być to Renówka i John Deere. Chociaż każdy ma swoją jakąś opinię. Nikt nam do tej pory nie poleca Fergusona. Nie? No każdy nam mówi, żebyśmy nie kupowali Fergusona. No naprawdę, a oglądaliśmy takiego, że mi się podobał, fajny. Cena atrakcyjna, ale każdy mówi, że tam skrzynie są delikatne. No i nie chcemy się wpchać w jakieś koszty na początku, w remonty, tylko żeby kupić coś porobić tym ciągnikiem. A dużo tak czasu naprawdę nie ma, bo zimy teraz nie mamy. Jeżeli tak pociągnie się dalej bez deszczów, śniegów i mrozów, to wiadomo, że każdy ruszy z roboty od pierwszego marca. To dobrze już by było mieć traktor. Wiadomo, jak kupimy używany, To trzeba będzie olej powymieniać, trochę poprzeglądać. Trochę czasu to zajmie i tak jeździmy już kolejny dzień w tym tygodniu, nie ma czasu brony dokończyć. Tam dziadek sobie takie mi tam różne rzeczy jeszcze tam wycina. Ma zajęcie, pomaga mi. Nasi widzowie, tam widzieliście, że publikujemy coś na naszym Facebooku. Na YouTube jeszcze nie publikowaliśmy. To się trochę chwalimy, powiemy, bo udzieliliśmy wywiadu do naszej lokalnej gazety, do Kroniki Tygodnia. Ukazał się we wtorek, wczoraj, artykuł o tym, że nagrywamy na YouTube'a, o naszym kanale. Bardzo dziękujemy serdecznie za ten wywiad i co dla nas jest najważniejsze, to, że ktoś nas zauważył, że dostrzegł, że działamy dopiero od roku, nie mamy wielkich sukcesów, dopiero dwa i pół tysiąca subskrypcji.
Za co dziękujemy wam, bo to dzięki wam.
Tak, już dos- zostaliśmy dostrzeżeni e, przez gazetę. Także kto jest z naszego tutaj terenu, e, zamojskiego, tomaszowskiego, może taką gazetę sobie kupić z Kronikę Tygodnia i przeczytać. Ukazał się bardzo duży artykuł o nas, całostronny, także możecie się tam dużo o nas dowiedzieć, takich nawet niekiedy prywatnych spraw. Tak zachęcamy do kupienia Kroniki ty- Tygodnia. Może to powiesz swoimi słowami jeszcze raz.
No, że byliśmy też zdziwieni, że napisali nasz na, o, o nas aż na całą stronę.
Może ty lepiej powiesz.
Bo szczerze to ja myślałam, że to będzie tylko taki malutki, <laughs> taki malutki, tylko coś tam wspomniane. Ale zaskoczenie fajne, nie?
O obrączkach powiedz.
Tak. O obrączkach mam powiedzieć?
No dlaczego? Kronika dla nas jest ważna od kilku lat.
E, tak, e, właśnie e, trzy lata temu?
Cztery już będzie w kwietniu.
Cztery? Tak, prawie cztery lata temu w Kronice był konkurs. Oni mniej więcej co roku robią takie konkursy. Akurat e, cztery lata prawie temu był konkurs na obrączki. My w tym konkursie wystartowaliśmy i wygraliśmy obrączki, które teraz mamy. Tak, także...
Bardzo miło wspominamy Kronikę Tygodnia. I no cieszymy się, że o nas po prostu pamiętali, bo to tak podwójnie już jest dla nas teraz się liczy.
Tak.
Dobra, może coś jak będziemy na miejscu, to jeszcze, albo jak będziemy wracać, to opowiemy wam <clears throat> o tym traktorze, tak.
Jaki był traktor, tak, co żeśmy zobaczyli.
Dzisiaj dzwoniłem tam do pana, rozmawiałem, to traktor pracował na trzydziestu hektarach, ma rozbudowaną hydraulikę, cztery pary, tuza ma, niby wszystko sprawne, tylko jedyny tam mankament, że tylne opony.
Do wymiany raczej, nie?
To jeszcze może tak rok pojeżdżą, zobaczymy jak z funduszami będzie, żeby się od razu nie tracić.
Mogą być.
Ważne, żeby nie były popękane, bo jeżeli są starte, to jeszcze jest tak średnio, powiedziałbym, ale gorzej jakby były, miały bieżnik i by były popękane, to jakby były bardzo takie stare, to już bardziej jest ryzykowne, bo zawsze jest ryzyko, że pod dużym ciężarem może pęknąć. Miałem tak w Deutzu swoim starym, bieżnik był, ale były popękane i pod dużym agregatem na jakimś dołku. Miałem tam już awarię. Także to tak średnio biorę pod uwagę akurat. Najważniejsze te sprawy mechaniczne, półbiegi. To musimy zwrócić uwagę przy kupnie traktora.
No i też, no jaka skrzynia, czy cztero, czy sześciobiegowa, bo był też taki czas, że były skrzynie dziewięciobiegowe. I co się też dowiedzieliśmy, że te dziewięciobiegowe nie polecają, żeby na to nawet jak jest dziewięciobiegowe, to żebyśmy nie brali. Najlepsze są te właśnie cztero i sześcio, to są jeszcze te w porządku.
No ale w ogóle z tych ogłoszeniach, co oglądaliśmy, to tak nie trafiliśmy na takiego, który by miał dziewięć biegów Deutz. Tutaj są sześć, jest sześć biegów i cztery półbiegi na każdym.
Cztery półbiegi.
No to jest najważniejsze, żeby rewers był sprawny i półbiegi. Silnik, to prawda, też usłuchać, jak tam będzie chodził. No to na to najbardziej trzeba zwrócić uwagę, bo największy koszt w takim traktorze naprawy to by była skrzynia. Silnik, to ja bym powiedział tak, według mojej oceny, to jest na drugim miejscu. A mi się wydaje, że jak tam będzie ten licznik, jakby był w porządku, że ten przebieg by był siedem tysięcy, a nie siedemnaście, w co tak ciężko trochę uwierzyć w tych starszych traktorach. No to jakby było to siedem tysięcy, to jest połowa żywotności takiego silnika. Że to jest tak, że kilkanaście tysięcy taki traktor to spokojnie przychodzi na tym silniku. A skrzynia to już różnie, zależy od użytkowania, bo tam trzeba jednak yy, dbać o, o skrzynię, oleje wy, wymieniać, bo elektrozawory mogą się zacinać. No ale to trzeba wsiąść, przejechać się takim traktorem, zobaczyć. Sprzęgło, prawda? No dobra, jedziemy.
To tyle.